Tak szczerze.
3, 2, 1.
No co to jest?
Welcome to the Grunwald.
Welcome to the Grunwald, jest Grunwald!
Ej, ale w ogóle jaki znak jest zrobiony, patrz. Przerobiony jest.
A,
Lotnictwo jest na zamek.
dobrze, skuty! Dobrze, to będzie dobre!
Obszar niezabudowany, tylko obszar zazamkowany.
O, Artur!
Chodźcie, chodźcie, chodźcie!
Za każdym razem jak przychodzę do was, to są takie krzyki. W ogóle ile jest? Dzień dobry wszystkim.
Siema! Chodź, nie wiem, co tu robisz, ale chodź zareagujesz na klip.
Co to jest?
Welcome to the Grunwald.
Tam były konie i to jest patataj, rozumiecie? Rozumiecie?
Czy to jest ta jedyna ich przebitka w tym teledysku?
Dobra, jeszcze raz, bo tekst musicie słyszeć.
Lubię, kiedy księżniczki mi machają z wieżyczki. Rzucam na nie zaklęcie i polewam eliksir.
To polewa? Eliksir!
Rzucam na nie zaklęcie i
polewam eliksir.
Chyba trochę niewyraźnie.
No, troszkę niewyraźnie.
I trochę średnio się to rymuje.
Napisy robimy, napisy.
Zaklęcie i polewam eliksir.
Hokus pokus, czary mary, twoja stara to twój stary. Niemożliwe, że to przeszło!
Nie, moja artystyczna dusza krwawi!
To będzie najgorsze, że to
Oni wygrają!